Oto top 5 osób, które przeżyły rzeczy, które medycyna powinna wykluczyć. 1. W 2004 roku młoda kobieta o imieniu Angela z USA została porażona piorunem. Piorun przeszedł przez jej ciało, a ona przeżyła bez żadnych poważnych obrażeń. 2962 roku Aaron Ralston został uwięziony przez skałę w kanionie w Utah. Po 5 dniach odciął sobie rękę, by przeżyć. 3. W 2017 roku młody mężczyzna z Japonii spędził tydzień w oceanie po katastrofie statku. Bez jedzenia i picia, a przeżył. 4. W 1985 roku Juliane Koepcke przeżyła katastrofę samolotu i spadek z ponad 1000 metrów w dżungli amazońskiej. 5. W 2011 roku Brian Shaffer, lekarz z Ohio, zaginął bez śladu na kilka dni, a potem odnalazł się całkowicie zdrowy, choć nikt nie potrafi wyjaśnić, co się z nim działo. Która historia jest dla ciebie najbardziej niewiarygodna? Napisz w komentarzu.